Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. Dziś zapraszam na podcast poradnikowy. Jak zawsze staramy się naprzemiennie trochę ostrzegać przed lekceważeniem morza, trochę też dementować niebezpieczne mity na morzu, zmieniać dobrą praktykę żeglarską na tą dobrą lub raczej ją też utrwalając, a od czasu do czasu, co drugi podcast, staramy się też przekazywać już poradniki dla naszych słuchaczy. Jak zawsze robimy to po to, by dzielić się dobrą praktyką, właśnie by rozwijać żeglarstwo. Robimy to już od kilkunastu lat, dawno temu jeszcze w Polskim Radiu, później za pomocą wielu innych mediów, dziś za pomocą naszego własnego kanału na podcastach, bo jesteśmy chyba na wszystkich platformach, ale też można nasze podcasty wysłuchać na YouTubie na specjalną prośbę sporej części naszych słuchaczy. Dziś podcast poradnikowy o tym, jak dojechać do Chorwacji. I z pewnością będzie to seria podcastów, ponieważ opcji jest sporo. Jednak na dzień dzisiejszy przygotowaliśmy Wam analizę dojechania do Chorwacji pociągiem. To intrygujący, ciekawy i coraz bardziej interesujący sposób, który niestety nie doczekał się tego najbardziej optymalnego rozwiązania, bo, bo czeski prywatny przewoźnik RegioJet już dwa lata temu obiecał bezpośrednie połączenie z Krakowa do Zagrzebia, Splitu i Rijeki, ale jednak nie udało się go zrealizować. Jak to media donosiły, podobno przyczyną były jednak niedostosowanie do wymogów staranności w dotarciu na czas polskich kolei państwowych. Trochę by mnie to nie dziwiło, gdyby jednak nie to, że firma RegioJet potrafi mieć opóźnienia po trzysta godzin swoich pociągów, no ale jakby dołożyć do tego jeszcze sto godzin polskich pociągów, to mogłyby się wakacje nam znacząco jednak skrócić. A jednak wróćmy do początku. Jakie mamy opcje dojazdu pociągiem do Chorwacji? Bo jest ich kilka. W mediach dziś najczęściej opisywana jest opcja dojazdu do Chorwacji z Pragi. No i ta opcja ostatnio coraz mniej mi się podoba, ponieważ w przeciwieństwie do zeszłego roku możemy dojechać tylko do Rijeki, a to naprawdę początek Chorwacji. I na przykład osoby chcące uczestniczyć w rejsach morskich, no z tego miejsca mają jeszcze naprawdę sporą przestrzeń do pokonania, żeby dotrzeć chociażby do, nie wiem, Zagrzebia, Sukosanu, Šibenika, Splitu czy Dubrownika, to już naprawdę jest wiele godzin dodatkowej podróży. Szkoda, ale cóż. Przewoźnik miał swoje powody, żeby tak właśnie zrobić. Jeden z nich była oczywiście frekwencja, czyli sprzedaż biletów. Zatem popyt wygenerował podaż. Dziś pociągi z Pragi jeżdżą tylko do Rijeki. Ale warto podkreślić jedną rzecz. Jeżeli ktoś lubi podróże, lubi też przygody, to wybór pociągu jest ceną bardzo porównywalną z wyborem samolotu. Jednak nie mamy limitu bagażu, to po pierwsze. Po drugie, również sama podróż, która niestety trwa kilkanaście godzin, prawie kilkadziesiąt, po około osiemnastu, Daje takie poczucie sprawczości, poczucie przygody. No, w moim wieku ma się jeszcze trochę nostalgii do podróży pociągiem, a mamy wybór w tym pociągu nawet z Pragi również kuszetki, więc po kilku godzinach romantycznego wyglądania przez okno możemy po prostu iść spać, obudzić się rano i być już w Chorwacji. Jest to rozsądne. I to chyba największa zaleta pociągu. No poza jeszcze ceną, ale cenę możemy porównać również do ceny samolotu do Chorwacji. Ale to nie wszystko. Do Chorwacji pociągiem możemy pojechać również z Bratysławy, możemy pojechać również z Wiednia oraz Budapesztu. Ja dziś opowiem Wam o pociągach z Pragi i Bratysławy, bo on dowiezie nas już bezpośrednio do Splitu, a to jest już ważna zmiana, która może wpłynąć na decyzję żeglarzy o wybraniu tego sposobu komunikacji. A zatem teraz w szczegółach. Jak dojechać do Chorwacji z Pragi i z Bratysławy, albo w zasadzie jak dojechać do Chorwacji przez Pragę i Bratysławę z Polski. Po pierwsze, z Pragi do Chorwacji można dojechać pociągiem RegioJet. Pociąg kursuje w okresie od szesnastego czerwca, czyli już działa, do trzydziestego września i dojeżdża tylko do Rijeki, a zatrzymuje się po drodze między innymi w Berlinie, Bratysławie i Zagrzebiu. W tym roku Regio zrezygnowało z dojazdu do Splitu, a szkoda. Dotychczasowy skład podzielony był na kilka części i jeden z nich jechał do Splitu, a część do Rijeki. Dziś już tej części do Splitu nie ma. Kursy tego pociągu odbywają się trzy razy w tygodniu, wtorki, piątki oraz niedzielę. Jeśli chodzi jednak o dotarcie do Pragi, to możemy do niej dotrzeć również pociągami z Polski, z Warszawy, Przemyśla, Krakowa. Pierwsza możliwość to Intercity Silesia. Pociąg odjeżdża z Warszawy Centralnej o piątej dwanaście i po ośmiu i pół godzinach jest w Pradze o trzynastej czterdzieści pięć. Zatrzymuje się po drodze w Krakowie i Ostrawie. Druga możliwość to pociąg Batory. Odjeżdża ze stacji Warszawa Gdańska o godzinie ósmej dwadzieścia cztery i w Pradze jesteśmy siedemnasta czterdzieści osiem. Można do niego wejść też z Sosnowca. Tam się zatrzymuje. Na tą samą godzinę dotrzemy do Pragi pociągiem Intercity Cracovia wyjeżdżającego z Przemyśla o siódmej czterdzieści siedem, który przejeżdża przez Rzeszów, Tarnów, Kraków i Katowice. I w ten sposób dojdziemy na miejsce, by zaokrętować się na pociąg już tym razem bezpośredni do Chorwacji. W poniedziałki i w piątki z Krakowa do Pragi jedzie jeszcze pociąg czeskiego przewoźnika Leo Express. Pociąg odjeżdża z Krakowa o szóstej pięć, do Pragi dociera o godzinie dwunastej trzydzieści jeden. Jak to wygląda w Pradze? Pociąg w Pradze wyrusza o szesnastej czterdzieści pięć teraz w czerwcu, a od pierwszego lipca o siedemnastej dwanaście. Do Rijeki pociąg dojeżdża następnego dnia o dziesiątej czterdzieści, za ten czas przejazdu to ponad osiemnaście godzin, to prawie osiemnaście godzin.
Oczywiście możemy łatwo na stronach przewodnika znaleźć szczegóły, gdzie się zatrzymuje, jak długo to trwa i strona dostępna jest również w języku polskim. Jednak musicie już przygotować na kilka ważnych rzeczy. Pozytywna sprawa to możliwość zabrania niemalże dowolnego bagażu. Negatywna to jednak to, że pociąg ten potrafi spóźniać się nawet o trzysta minut. To potężna zmiana i potężny problem. Jednak gdy jedziemy na wakacje, nie ma to takiego wielkiego znaczenia, chyba że właśnie w Rijece macie przygotowaną przesiadkę, by pojechać dalej. To może stanowić znaczący problem. Dlatego ja osobiście wybrałbym pociąg z Bratysławy, jeśli chciałbym przeżyć tę przygodę, ale o tym za chwilę. Jak wyglądają ceny biletów? Otóż ceny biletów RegioJet wynoszą odpowiednio. Bilet normalny w wagonie bezprzedziałowym od czterdziestu pięciu przecinek dziewięć euro do sześćdziesięciu dwóch przecinek dziewięć. Bilet ulgowy natomiast od trzydziestu dziewięciu przecinek dziesięć do czterdziestu sześciu euro. Znów w wagonie sypialnym bilet normalny wynosi od sześćdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu siedmiu euro, a ulgowy od pięćdziesięciu trzech przecinek sześciu do sześćdziesięciu siedmiu przecinek czterech euro. Co ważne, gdybyście zdecydowali się na wynajęcie całego wagonu sypialnego, to czwarte miejsce otrzymujecie za darmo. To stanowi rozwiązanie nawet dla trójki, bo będziecie mieli cały przedział dla siebie, a ten przedział już daje dużo komfortu. Również możemy cieszyć się pewną przestrzenią własną, która daje też poczucie bezpieczeństwa, jakby się wydawało, podczas spania w nocy w pociągu. Co ciekawe, na przykład dla wszystkich podróżnych jest dostępna bezpłatna kawa, woda, gazety. Fotele są wyposażone w ekrany w L C D z dostępną opcją i ofertą multimedialną. Ponadto każdy pasażer w chwili wyjazdu do północy oraz od godziny szóstej rano do końca podróży może korzystać z serwisu pokładowego, bezpłatnej, jak już wspomniałem, kawy, ale też herbaty. Odpłacie można korzystać z dodatkowych napojów, na przykład wina i piwa. Ale jest też możliwość kupienia sobie śniadania i zjedzenia innych posiłków, które relatywnie w porównaniu do polskiego Warsu potrafią być cztero-pięciokrotnie tańsze. Tak ogólnie wygląda opcja dojazdu właśnie z Pragi albo przez Pragę do Chorwacji. Osoby jednak chcące podróżować do Chorwacji mogą korzystać też z kolei austriackich i pociąg nocny z Bratysławy, właśnie austriackiej sieci, przez Wiedeń do Splitu kursuje od osiemnastego czerwca, czyli znów już dziś kursuje, do dziesiątego września. A z Polski na ten pociąg możemy dotrzeć chociażby z Warszawy o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, odjeżdża pociąg Intercity Batory, którym dotrzemy do Słowacji na godzinę siedemnastą jeden. Pociąg do Chorwacji wyjeżdża ze słowackiej Bratysławy o godzinie piętnastej pięćdziesiąt trzy. Zaznaczam słuchaczom, że przyjmujemy założenie, podając Wam wszystkie połączenia z Polski, bardzo ogólne. Myślę, że każdy musi przygotować sobie trochę plan własny z miejsca, gdzie mieszka, do miejsca zaokrętowania, czyli oczywiście wsiądnięcia do, pociągu, do pociągu już bezpośrednio do Chorwacji, czy do Bratysławy, czy do właśnie Pragi, z uwzględnieniem własnych potrzeb. Czasami my podajemy pociągi, które dają również opcję zwiedzenia tych pięknych miast, jak Bratysława i Praga. Bo myślę, że to właśnie ta opcja daje tą przestrzeń podróżniczą. Zważywszy, że mamy nielimitowany bagaż, to nawet mądrzy żeglarze, którzy bardzo kompaktowo się pakują, mogą w te bagaże wrzucić jedną koszulkę więcej, jedne spodnie więcej, by odwiedzić wspaniałe muzea, piękne krużganki, ulice, restauracje właśnie w Pradze i w Bratysławie, ciesząc się tymi wspaniałymi miastami, czy w podróż w jedną, czy w drugą stronę. To na pewno zwiększy poczucie przygody również wyjechania na rejs. No dobrze, wróćmy do pociągu z Bratysławy. Jak wspomniałem, pociąg z Bratysławy wyjedzie o piętnastej pięćdziesiąt trzy, natomiast do Splitu dojedzie następnego dnia o godzinie ósmej dziesięć. Czas przejazdu to około szesnastu godzin. Połączenie realizowane jest trzy razy w tygodniu, środy, piątki, niedzielę, w okresie od trzeciego maja do szóstego października. Podróż podobną pociągiem wyruszymy o godzinie siedemnastej dwadzieścia z Bratysławy i do Bratysławy dotrzemy o jedenastej czterdzieści dwa dnia następnego. Cena biletów ma trochę większą rozpiętość niż w wypadku pociągu z Pragi i zawiera się w cenach od dwudziestu dziewięciu przecinek dziewięć euro do osiemdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć. Zatem to cena bardzo podobna do cen z poprzedniego roku. Jednak trzeba pamiętać, że rozpiętość cen zakłada również to, że w różnym okresie, czy to będzie lipiec, sierpień, czy też czerwiec lub też wrzesień, te ceny mogą ulec zmianie. Otóż na obu tych liniach, i linii z Pragi, i z Bratysławy, bilet możemy kupić elektronicznie i to właśnie myślę, że mądry będzie wydruk tego biletu. Podobno wystarczy jego numer podany podczas wejścia, wejścia do pociągu. Nie jechałem tym pociągiem, ponieważ w Polsce byłem ostatni raz trzydzieści miesięcy temu, więc trudno mówić o moim doświadczeniu. Jednak uczestnicy naszych rejsów wielokrotnie wybierali tą właśnie formę transportu. Chwalili ją sobie, oczywiście wiedząc o mankamentach opóźnień pociągów, o mankamentach przebywania w pociągu, jednak w porównaniu na przykład do autobusu, którego cena jest bardzo podobnej wartości, jednak komfort jazdy autobusem myślę, że jest dużo, dużo mniejszy, bo zamknięcie w małym fotelu, niemożliwość stanięcia, przejścia się, pójścia do łazienki jest albo byłby dla mnie dużym problemem. Z pewnością, gdybym mógł, wybrałbym na pewno pociąg. Tym bardziej, że jest to naprawdę dużo wygodniejsze. Już nie mówię o opcji wagonu sypialnego, gdzie możemy po prostu w spokoju wyspać się, bo wiem, że po nocy w autobusie należałoby zachować jeden dzień na to, żeby dojść do siebie, bo jest to naprawdę niewygodne. Zatem podsumowując, do Chorwacji możemy dotrzeć pociągiem z czterech dostępnych pociągiem miast z Polski. Zatem z Pragi, Bratysławy, Wiednia oraz Budapesztu. Ja przed chwilą opowiedziałem słuchaczom, jak wygląda dojazd przez Pragę i Bratysławę, ponieważ w ten właśnie sposób dojeżdżali do nas wyłącznie nasi kursanci, ale też uczestnicy naszych rejsów. Nikt do tej pory nie dojechał do nas przez Budapeszt oraz przez Wiedeń. Ceny tych biletów są porównywalne, jednak możliwy nocleg, który może nam zaproponować Wiedeń albo Budapeszt, będzie nas kosztował na pewno więcej. Choć atrakcji na przykład w Wiedniu jest również bardzo dużo i chyba warto poświęcić im czasem trochę czasu. Myślę, że nawet nie najgorszym rozwiązaniem byłoby pojechać jedną linią do Chorwacji, jeśli ktoś jednak decyduje się na wybranie pociągu, i wrócić inną linią z Chorwacji, po to by jeden wieczór, popołudnie albo dzień poświęcić właśnie na zwiedzania Pragi, Budapesztu, Wiednia lub też właśnie Bratysławy. W następnych krótkich podcastach opowiemy, jak wygląda porównanie cen dojechania pociągiem, autobusem, samolotem lub też samochodem. Dziś dodam tylko w kilku słowach. Autobus do Chorwacji to mniej więcej sześćset siedemdziesiąt złotych w dwie strony. Zatem cena bardzo porównywalna do pociągu. Chyba łatwość i zaleta jego polega tylko na tym, że bezpośredni autobus do Marin w Chorwacji, prowadzony przez kilka znanych firm podróżniczych z Polski, odjeżdża w ten sposób, że zabiera praktycznie tylko żeglarzy, bo zatrzymuje się w Chorwacji w marinach. I to właśnie chyba to jest jego najważniejsza jego zaleta, że po wysiądzięciu z autobusu jesteśmy już w marinie. Zaletą pewnie będzie też cena porównywalna do pociągu. No a do pociągu trzeba dojechać. Z pociągu też trzeba dojechać do mariny. Jednak gdy pomyślimy sobie, że te autobusy odjeżdżają w okolicach godziny, godzin porannych w piątek z Warszawy i na przykład najbardziej popularny autobus w Zadarze będzie o godzinie szóstej, a w Sibeniku o godzinie ósmej. Jak dołożymy do tego, że zaokrętowanie na jachty zaczyna się o siedemnastej, to nagle wychodzi na to, że mamy kilka do kilkunastu godzin siedzenia na bagażach, z którymi nie bardzo mamy co robić w basenie portowym. I ten okres oczekiwania, a ten akurat sposób dojazdu przynajmniej raz w życiu przeżyłem, był dla mnie mocno dramatyczny. Po całej nocy męczącej wyprawy autobusem miałem kilkanaście godzin z torbą podróżną pod głową, pod drzewem, żeby mnie słońce nie zabiło. No to było dla mnie coś bardzo wymagającego i trudnego. Cena porównywalna, w tym czasie w pociągu śpię. Nawet myślę, że ten dojazd z pociągu do mariny może być ciekawostką, szczególnie, że busy prywatne w Chorwacji ogarnęły już chyba cały świat. Może te dziesięć piętnaście euro nie będzie dla mnie czymś bardzo wymagającym, żeby z przystanku pociągu dojechać już bezpośrednio właśnie mniej więcej za tą kwotę do mariny. Ale mamy też opcję samolotu i bilet lotniczy możemy kupić również w Polski bezpośrednio mniej więcej za sumę dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt złotych. Tu ważną zmianę stanowi bagaż podręczny. I ja z pewnością mógłbym się na tygodniowy rejs spakować do bagażu podręcznego, szczególnie w Chorwacji, gdzie w zasadzie zmieniamy tylko koszulki i bieliznę. Jednak dla wielu osób jest to spore wyzwanie, szczególnie gdy jedziemy z dziećmi, które już pewnie nie zapakują się do bagażu podręcznego. Dodatkowy bagaż w samolotach dziś kosztuje czasem więcej niż bilet podstawowy i ta zmienna jest ważna. Choć tym razem dolatujemy tego samego dnia, po raptem kilkugodzinnej podróży jesteśmy w zasadzie na pokładzie jachtu. Opcja interesująca.
No i ostatnia opcja to dojazd samochodem. Porównywalny czas z dojazdem pociągiem, bo pewnie w dwanaście szesnaście godzin moglibyśmy dojechać, ale też musimy się zatrzymywać. A o podróży samochodem zrobimy dla Państwa oczywiście osobny podcast. No to należałoby pamiętać, że taka podróż w jedną stronę, jak też będziemy już szczegółowo przedstawiać, to około osiemset do dziewięciuset złotych. Na jedną osobę to się zaczyna robić bardzo nieinteresująca cena, bo pociągiem można już dojechać za powiedzmy trzysta czterysta, podobnie jak samolotem, ale samochodem raczej nie jeździmy sami. Jeżeli podzielilibyśmy tą cenę już na cztery osoby, to okazuje się, że dojazd samochodem jest najtańszy. Możemy się zatrzymać, rozprostować nogi, przeciwnie niż to jest w autobusie, bo w autobusie zatrzymamy się wtedy, kiedy chce autobus, a nie my. Możemy też przez chwilę odpocząć, nie jadąc na poboczu i mamy też tą muzykę i ten gwar, który chcemy, a w autobusie bywa naprawdę bardzo różnie i czasami bywa bardzo głośno, a czasami nawet ktoś potrafi chrapać lub źle przechodzić transport autobusowy i te wszystkie dźwięki do nas docierają. Otóż nie ma najlepszego rozwiązania. Każde rozwiązanie ma swoje zalety i wady. Pociągiem dojdziemy dość tanio, dość długo, bo około dwudziestu godzin pewnie zanim znajdziemy się w Chorwacji w marinach, ale mamy bagażu ile chcemy, możemy spać i jest relatywnie cisza i mamy też dużo komfortu. Samochodem dojdziemy najdrożej, gdy jedziemy sami, najtaniej, gdy jedziemy wspólnie, szczególnie w cztery osoby. Jednak jest to znowuż kilkunastogodzinna, wymagająca podróż, którą prawdopodobnie odchorujemy albo przynajmniej będziemy bardzo zmęczeni. Najtańsza podróż wydawałoby się będzie autobusem, może raczej najprostsza. Myślę, że najbardziej zmęczeni będziemy właśnie podróżując autobusem. Te kilkanaście godzin w pozycji siedzącej w dość małej przestrzeni odbije się na pewno jeden, dwa dni na naszej aparycji. Po prostu będziemy bardzo zmęczeni. Najłagodniejsza dla naszego zdrowia będzie oczywiście podróż pociągiem. Jednak tu znów bagaż i jego brak w cenie biletu podstawowego albo dołożenie go za drugą wartość ceny podsta- biletu podstawowego powoduje, że ten lot przestaje być interesujący, jeśli chodzi o cenę, ale jest bardzo interesujący, jeśli chodzi o nasze zmęczenie. Po kilku godzinach jesteśmy w marinie. Wybór należy do słuchaczy. Jednak trzeba pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Nadal Chorwacja jest absolutnym liderem, jeśli chodzi o jakość podróży żeglarskich latem, o pewność i gwarancję pogody, gdy dojedziemy na miejsce, o, o tym, że flota jachtów przygotowana do żeglugi jest najlepszą flotą rekreacyjną w całej Europie. I bezsprzecznie Chorwacja również jest najlepiej skomunikowanym krajem, nawet z Polski, jeśli chodzi o dojazd. Dziś dojazd do Chorwacji poprawił się znacznie, już jest w strefie Schengen, zatem nie musimy mieć paszportów. Może inaczej, bo kiedyś też już nie musieliśmy ich mieć. Nie mamy odprawy na granicy.
co przynajmniej w jednym miejscu ograniczyło możliwe korki, na które też musimy się przygotować jadąc samochodem. No tak, no korki dotyczą i samochodów, i autobusów i są prawdopodobne. Kiedyś ich było więcej, bo były i na granicy, i na wjeździe i zjeździe z autostrad. Dziś już są tylko na wjeździe i zjeździe z autostrad, ale pewnie będą. W wypadku pociągu i samolotu następny problem, który mamy za sobą, w zasadzie nie musimy się nim interesować, tam korków raczej nie ma. Odprawy paszportowe na lotniskach są dość uproszczone. Odprawy w pociągach bywają różne, bo na przykład jadąc przez Węgry pociągiem musimy się liczyć na to, że która by nie była godzina, to celnicy nas obudzą, bo mają aż niezdrowe podejście do poszukiwania emigrantów, tak jakby z Polski emigranci jeź- jeździli do Chorwacji. Ale nie będę tego komentować. Otóż, jeśli chodzi o pociągi, znów prawdopodobną wadą jest to, że spóźniają się po nawet kilkaset minut. Z różnych powodów. Czasem stoją i nie wiemy w ogóle dlaczego. Czasami jest to coś oczywistego, bo jakaś czynność na przy-, na przykład celna z, z jakichś nieznanych losowych powodów została bardzo przedłużona. Jednak no, tak sobie myślę, że jadąc pociągiem raczej się nie spieszymy. Myślę, że jadąc samochodem i autobusem ten, to poczucie stania w korku, w tym, w tych oparach innych samochodów, w gorącu, w małej przestrzeni, bez możliwości podniesienia się, przejścia kawałka, pójścia do warsu, czegoś z jedzenia jest naprawdę dużo bardziej denerwujące i dyskomfortowe. Ja, gdybym jechał dziś i nie spieszył się, na pewno wybrałbym pociąg. Gdybym się jednak spieszył, a często podróżuję też z kotami, które akurat w tych pociągach dadzą się zabrać, ale to raczej bym chyba musiał wynająć znów całą kabinę, wybrałbym pewnie samochód. Nie wybrałbym samolotu, bo tam zabranie kotów do przedziału, tam gdzie są ludzie, wymaga lotu już nie Wizzem albo Ryanairem, tylko drogimi liniami lotniczymi i wtedy za zwierzę wewnątrz kabiny pasażerskiej płaci się jeszcze więcej niż za bilet dla człowieka. Ale nasi słuchacze mają własne potrzeby i własne cele, własne też ograniczenia. Zatem jeszcze w następnych podcastach dokładniej szczegółowo opowiemy, jak wygląda dojazd dziś samochodem do Chorwacji. Wtedy też opowiemy o porównywalnym dojeździe za pomocą autobusu i samolotu. Także spodziewajcie się od nas jeszcze jednego podcastu, jak dojechać do Chorwacji, tym razem już bez przygód związanych z widokiem świata zza okien pociągu. Dziś już serdecznie dziękuję naszym słuchaczom, do usłyszenia już niebawem, a już w tym tygodniu Alarm Człowieka za burtą na żaglach w wersji wideo na naszym kanale na YouTubie. Serdecznie zapraszam, pozdrawiam. Stopy wody pod kilem, zawsze bezpiecznej wody i dobrych wiatrów. Do usłyszenia. Ahoj, żeglarze i podróżnicy.